E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest pierwszy odcinek z serii, albo jakaś luźna gra, jeszcze nie jestem pewien, jak to umieszczę, bo nie wiem, jak się wyrobię z tą grą, ale z gry Gdzie jest Nemo? Uznałem, że powrót do takich gier może z dzieciństwa trochę, z takich starych gier, bo ta gra już trochę ma, tu jest dwa tysiące trzeci rok, a przypominam, że mamy dziewiętnasty, jak ja to nagrywam, czyli ta gra ma już szesnaście lat. Trochę, jest już prawie pełnoletnia, no czy prawie, jeszcze dwa lata. Ale gra taka, którą może ktoś kojarzy z dzieciństwa, może ktoś w nią kiedyś grał, jakby mały. Uznałem, że przypominanie takich gier i nagrywanie ich jest sensowne, jest y, jak najbardziej fajne, no bo ktoś tam może kojarzyć sobie, przypomni, o jak się w to fajnie grało. A ja mam nadzieję, że swoim komentarzem takim jaki on jest, nie spieprzę tej gry. Może postaram się też tak bardziej family friendly tutaj robić, ale nie do przesady, bo nie przesadzajmy. Ale z racji tego, że to jest gra lżejsza, to nie będę jakichś tutaj aż takich fajerwerków robił jak w seriach, które są przystosowane do starszej widowni. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi. Nie do przesady, ale też w obie strony nie do przesady, oczywiście, okej? Więc mam tą grę, jakoś mi się udało ją zdobyć i super, bo tych gier jeszcze takich starych, starych trochę mam. Także sukcesywnie możemy je nagrywać. I tak jak mówię, nie wiem, czy to będzie jakaś krótka seryjka, jakoś kilka odcinków czy coś. Na pewno dzisiaj e, będziemy próbować przejść kawałek. To są takie fajne minigierki, przyjemnie się w to gra bardzo, z tego co pamiętam. Także może przejdźmy już po prostu dalej. Z dziwnego powodu, nie mam pojęcia, czy to było jakoś niechcący ustawione czy coś, ale musiałem odbić obraz w pionie, ponieważ miałem lustrzane odbicie w, przy nagraniu. Nie wiem, czego to jest kwestia, po prostu jakoś było dziwnie odbite. Teraz działa wszystko ok, także taka tylko taka ciekawostka, śmiechostka.
Wybierz jednego ze szkolnych przyjaciół Nemo, żeby rozpocząć nową przygodę.
Chyba jest w ogóle dubbing, aktorzy są zatrudnieni chyba tacy sami jak w filmie właściwym. Pamiętam, byłem mały, to oglądałem ten film. Jak byłem mały, to też grałem w tą grę i to jest taka nostalgia. Słuchajcie, ja stary koń, już parę lat mam na karku, w tym momencie dwadzieścia dwa. Nadal się cieszę, że będę grał w tą grę. Nie mam pojęcia czemu, po prostu tak mi się morda śmieje, jak znalazłem tą grę u siebie yy, w płytach. Masakra, po prostu a mówię, muszę to nagrać, tylko nie wiem jeszcze kiedy. No i widzicie efekt teraz, tak? Dzisiaj. Uff, dobra, którego dziomka tutaj wybrać? Ja zawsze, zawsze lubiłem tego żółwia wyluzowanego, więc weźmy sobie po prostu żółwia. To jest gra przystosowana w ogóle na sześć profili, mogą sześć osób może niezależnie w nią grać. Super, sześć dzieciaków można sobie zrobić i...
Jezu, zaczynam, zaczynam już sobie, zaczynam już po prostu gadać. Nieważne. Sześć dzieci może grać w tą grę. Dobra, sześć osób, bo ja... Okej. Weźmy sobie żółwika. Jezu, jak on jest super. To są takie... <gasps> Ale jest mega. A, to, a to też jest żółw, ale ten jest... Kurde, a to jest jakaś różnica między nimi? Dobra, weźmy, wezmę tego.
No to grajmy!
Bo sobie już podpa... A co to jest?
Kiedy włączysz tę opcję, możesz czytać to, co mówimy. Jeśli ją wyłączysz, napisy znikną.
Aha. Dobra, ustawimy sobie to, bo może ktoś będzie chciał napisy sobie czytać, czy coś takiego. Nie mam...
Kliknij tutaj, żeby przejść do ekranu powtórek.
Aha, powtórki jakieś.
Kliknij.
A co to jest?
Witam. Chcecie obejrzeć jeden z naszych filmów, czy może zagrać w grę?
A, tu możemy sobie minigierki odtwarzać i tej powtórki ogarniać.
W ten sposób, no to grajmy!
Dobra. Dobra, gramy dalej. Jedziemy. Jazda.
Nie waż się jej... Nemo! Zabieraj mi stamtąd swój ogon, ale już! Tak jest! Masz dziś mocno przechlapane! Możesz być pewny! Masz... Płynę, synu! Nie! Nie! Nemo! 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 Ej, uważaj! Czy ktoś z was nie widział łodzi? Błagam was! Biała łódź! Porwali mi syna! Porwali syna! Pomóżcie, błagam! Proszę!
Proszę pana, wszystko w porządku?
Mój syn! Nie ma go!
Wszystko będzie dobrze.
Nie, nie, nie. Oni go zabrali. Muszę odnaleźć łódź.
Łódź? Hej, ja widziałam łódź! Popłynęła e, tędy. Płyń za mną!
Co?
Auć! Masz facet problem? Co? Co? No to przestań mnie śledzić, dobra?
O czym ty mówisz? Wskazujesz mi kierunek, w którym popłynęła łódź.
Łódź? Widziałam łódź! Jestem Dory. <laughs> Płyń za mną!
Ej, przestań mnie śledzić, dobra?
Ta łódź zabrała mojego syna Nemo. Pokazywałaś mi, dokąd popłynęła. Pamiętasz, Dory?
Ojej, przepraszam. Widzisz, ja y, cierpię na zanik pamięci krótkotrwałej.
Zaburzenia pamięci krótkotrwałej. Nie do wiary.
Nie, no serio, zapominam wszystko, co usłyszę. Mam to po tatusiu. Po nim, o ile dobrze pamiętam. E, hm. Ale gdzie tatuś?
E, nie wszyscy aktorzy. <laughs> Chyba są zatrudnieni do <clears throat> podkładania głosu w tej grze. Dory na pewno ma inny głos. Jestem tego prawie w stu procentach pewien, bo w filmiku troszeczkę inaczej brzmiała i chyba trochę inaczej ją pamiętam. Tak! Merlin też ma. Marlin? Merlin? Nie wiem. Też ma inny głos. Dobra, nie, głosy się nie zgadzają. Trudno, ale przyjemnie jest, jak są takie same głosy jak w filmie. Są trochę podobne, ale się różnią. Niestety widać, że się różnią. Mm, niech będzie. Dobra, y, czy my możemy... Aha, bo to była taka ala przygodówka chyba, nie? Można było tak, klikać sobie w różne tutaj rzeczy. I różne rzeczy wychodziły z tego. Ja tylko tak sobie zaraz patrzę, czy nie ma tutaj nic do zebrania, ale chyba w takiej grze to jest dosyć widoczne, jeśli mamy coś zebrać. Tak mi się przynajmniej wydaje. Raczej tak, raczej tak. Dobra, idźmy. Nie pamiętam tej gry aż na tyle, więc mam nadzieję, że nie będziemy się też gubić.
Chciałbym wiedzieć, co teraz porabia Nemo.
Nemo. Hmm. Kto to?
Mój syn. Szukamy go.
A, no tak.
O, i to jest zmiana sceny, możemy sobie teraz na Nemo przerzucić.
Podsumujmy. Nemo trafił do naszego akwarium. Jest cały i zdrowy, ale potrzebuje pomocy, żeby wrócić do domu. Widzisz zdjęcie jego taty?
Oho. To jest po prostu przełączanie się między perspektywami. Fajnie, jak w G T A pięć. <laughs> Nie. <laughs> Nie jak w G T A pięć, ale podobnie. O Jezu, przepraszam was za te cięcia. A, aż się popłakałem. Za to. <clears throat> Ale mam jakiś dziwny kaszel, którego nie jestem w stanie wyleczyć w żaden sensowny sposób. I czasami jak mam napady tego kaszlu, to się po prostu duszę i muszę... Muszę sobie okularki zmieniać, jazda. To po prostu muszę się wy, wychrychać, rozrobić cięcie, się wychrychać. O Jezu, nie w tą stronę. Tam miałem na statek płynąć. Eee. Szybko. Wracamy. Dosyć na razie jest taka łatwa ta gra. Mam nadzieję, że się nie wyłożę na niej. To by było troszeczkę smutne.
Patrz, coś błyszczy.
To by było dosyć...
Wiesz, co się robi, jak życie dołuje? Mówi się trudno i płynie się dalej.
Mówi się trudno i płynnie się dalej, bo pamiętam to z tego filmu. Mam nadzieję, że się nie wyłożę na tej grze. To by było bardzo smutne, jakbym się wyłożył na niej. Na grze dla dzieci.
Ty jesteś rąbnięta.
Bardzo.
Wiesz, i tracę tylko z tobą czas. Muszę szukać syna.
No cześć.
Cześć!
Jestem Żarło. Macie prawo się bać. Każdy się boi słynnych szczęk, no nie? No, to czego wy, apetyczne kąski, szukacie w głębiach oceanu?
Niczego nas właściwie tu prawie nie ma.
Zaraz! A może byście za kąseczki chciały wpaść na takie, no takie miłe, sekretne spotkanko?
Na imprezkę?
Tak, tak, coś w tym rodzaju. <laughs> No jak będzie?
Ja to nigdy chętniej. Może być ubaw.
Wiesz, no owszem, nieźle brzmi, ale nie możemy, bo...
Oj, chyba będę nalegał.
No, dobra.
Tępy młot!
No jesteś wreszcie, Żarło!
W towarzystwie.
Dobra, możemy rozpocząć nasze spotkanie. Najpierw przypomnienie. Jestem miłym rekinem.
Nie bezmyślną maszyną do zabijania.
Jeśli mam zmienić ten wizerunek...
Najpierw muszę zmienić sam siebie.
Ryby to kumple, nie żarcie.
Chyba że te delfiny kretyny!
Delfiny, ta, durne pajace.
Dobra, dziś przerabiamy krok piąty. Przyprowadź przyjaciela. To macie kogoś?
Ojej, no nie, zdaje się, że gdzieś zapodziałem swojego przyjaciela.
Pożal się, tępy. Czułem, że to będzie trudny krok.
No, dzięki, stary.
Dobra, to ja zaczynam. Cześć. Nazywam się Żarło.
Cześć, Żarło.
Cześć, Żarło.
Już minęły trzy tygodnie, a nie tknąłem ani rybeńki. Jeśli kłamię, niech mnie wezmą do szczęk pięć.
Jesteś naszym mistrzem.
Jesteśmy z tobą, chłopie.
Dobra, jestem, choroba nie wybiera. Prawdopodobnie musimy się zainteresować tymi okularami w tle.
W porządku, kto następny?
Cześć, jestem Młot.
Cześć, młot.
Cześć, młot.
Od mojego ostatniego śledzika upłynęły trzy tygodnie. Przyprowadziłem za sobą przyjaciela, ale nagle gdzieś się zapodział.
Czy ktokolwiek z was przyprowadził jakiegokolwiek przyjaciela, którego nie zeżarł po drodze?
Nasz program jest dla mnie za trudny.
Jesteśmy z tobą, bracie.
Dobra, nie musimy się na pewno wycofywać.
No dalej, nie wstydźcie się. W końcu jesteśmy tu po to, żeby dzielić się problemami. No nie?
Mam coś o sobie powiedzieć?
Cześć.
No, wyrzuć to z siebie. Jaki masz problem?
Ja? Nie, nie, ja nie mam żadnego problemu.
Rozumiem. W porządku, w porządku.
Oszukujesz się.
No dalej, stary, dasz radę.
Na początek przedstaw się.
No, dobrze, witam. Nazywam się Marlin i jestem błazenkiem.
Cześć, Marlin.
Błazenek? Serio?
Opowiedz nam jakiś kawał.
Och, uwielbiam kawały.
No dobra, w zasadzie, w zasadzie znam jeden, <laughs> który jest całkiem niezły. No więc jedna gąbka i ona przychodzi do lekarza i mówi, mówi, zaraz, nie mam na to czasu, chcę po prostu odnaleźć Nemo.
Nemo, <laughs> hehehe, próbuję znaleźć Nemo, hehehe.
Nie kapuję.
Coś nieśmieszny ten błazenek.
Nie, nie, Nemo to mój syn. Zabrali go nurkowie.
Ojej, biedna rybka.
Wstrętni ludzie mają się za panów świata.
No tak, to to jest ojciec. On szuka swojego synka. <laughs> Ja nawet nie znałem swojego taty. <laughs>
No już, już, jesteś wśród przyjaciół, przyjacielu.
Powiem wam szczerze, że nie wiem, jak będzie z tą grą, bo ta gra odbiera mi całą możliwość mówienia czegokolwiek. <laughs> Scenki są długie, musiałem na chwilę... Przepraszam was bardzo za to. <clears throat> Zawołano mnie. Ale ja to wszystko przeczytam w komentarzu. Nie w komentarzu. Montażu. Co ja pierdzielę? A Dory?
Cześć, jestem Dory.
Co powie Dory?
Cześć, Dory.
Bo chcę, żeby wszyscy się wypowiedzieli.
Cześć, Dory.
Cześć, Dory.
No, Dory, opowiedz nam coś o sobie.
Właściwie to ja chyba nigdy w życiu nie jadłam ryby.
To niesamowite.
Dory, kocham cię.
I bardzo dobrze.
Ach, wreszcie to z siebie zrzuciłam.
Masakra. <clears throat> Chodzi mi o to, że tutaj jest strasznie dużo kwestii mówionych póki co. I nie wiem, jak ten gameplay będzie wyglądał. Na pewno będzie wyglądał ciekawie.
Rozejrzysz się za moim kumplem Blenym? Jest mały i zielony i chyba się zgubił. Chciałem przedstawić swojego przyjaciela, ale gdzieś go wcięło.
Yy, dobra, ale gdzie mamy szukać?
W porządku, kto następny?
Yy, kogo mamy tutaj? Czekaj, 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 czekaj. Gdzie mamy w ogóle iść to przede wszystkim?
Naprawdę chcę przestać.
Dobre chęci to za mało. Trzeba się jeszcze starać. Nie poddawaj się.
Nie, chyba musimy się po prostu cofnąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak jest. Musimy tego Lenego znaleźć.
Uh, pff. Strasznie mi się podoba w tych właśnie grach. W Scooby-Doo też to było. Wchodzisz do lokacji i możesz sobie poklikać na różne rzeczy. Jest interakcja. To było takie fajne zawsze. Bo to było kreatywne i tutaj też to jest. To jest mega. Strasznie mi się to podoba. Dobra, żółte czy czerwone? Na razie żółte weźmiemy. Oj, coś mi się odbija. Nie wiem, czy to po tej kawie? Mam kawę. Tutaj oczywiście słodzona kokosem, cukrem kokosowym konkretniej. W tą stronę? A, wróciliśmy do punktu wyjścia. To może nie, w drugą stronę zaraz spróbujemy. O, może tu. Cofnęliśmy się też? No to na czerwono. Okej, to się coś zmieniło tutaj. Gofry. Jakaś jeszcze... Szukam jeszcze jakiejś interakcji tutaj, żeby wam pokazać, żeby wam jak najwięcej... Nie, chciałem się wracać! Nie. Dobra, w górę. Um, pff, niebieskie. Dobra, to też jest coś innego. Macki ośmiornicy. No trzeba na pewno kreatywności, żeby powymyślać tutaj tę taką interakcję w tych wszystkich miejscach. Bardzo mi się podoba stylistyka tej gry. Znaczy, wiecie, ta gra jest stara, ona jest cztery na trzy, tak? Także musiałem tutaj na dole jakąś grafikę wcisnąć, moją mordę nad tą grafiką. Moją twarz, żeby było ładniej. Eee, I coś tu wymyślić. Mam nadzieję, że to nie jest też problem. Raczej, że wam się te grafiki podobają, bo raczej nie ma innego, innej opcji. Żeby była kamerka, żeby była gra, to trzeba tu jakąś grafikę wcisnąć, o tu, żeby to jakoś wyglądało ludzko. Bo nie ma innej opcji po prostu. Nie da się tu niczego innego wymyślić, wypełnić tego niczym innym. Czy ja właśnie zepsułem drzwi? Nie, nie zepsułem drzwi. Bo tak to, no nie zrobisz... Jakby <clears throat> film to nie jest ciasto, nie da się go rozciągnąć bez konsekwencji, jakby ciasto to się robi też cieńsze, ale wracając do tego, film to nie jest ciasto, nie da się go tak ładnie rozciągnąć, bo wtedy to widać. Ciasto na cieście tak nie widać, jak się tak rozciągnie, nie? Jak masz ciasto na pierogi, to rozwałkowujesz, nie ma tego. Tutaj to widać i trzeba czymś tą dziurę zapełnić, a że grafiki dosyć dobrze się do tego nadają, no to czemu nie?
Co to takiego? Hej, mały, zgubiłeś się?
Chyba tutaj mamy jakąś minigierkę i musimy poszukać tego Leniego. O. Tam, gdzie te oczy, nie?
Jej, byłam pewna, że to on.
No to tutaj jest, ja widzę, tylko poklikam sobie, wiesz, jeszcze inne miejsca, bo może coś tu jeszcze...
Może go znajdę. Ojej. Hm, to nie on.
Patrzcie, ile to jest interakcji.
Ten mały jest w tym naprawdę niezły.
Jezu.
Ojej.
Tu są jeszcze oczy jakieś.
Pokaż się! Wyjdź z kryjówki! Ojej.
Jej, byłam pewna, że to on.
Same, samej tej interakcje chcę wam po prostu pokazać, bo to jest super.
Ten mały... Ojej. Czuję, że go zna. Jej, byłam... Mm.
Tu jest Lenny.
Znaleźliśmy cię! Młot będzie szczęśliwy! Znalazłam go! Cześć, mały! Młot będzie przeszczęśliwy.
Ja go do ekwipunku w ogóle spakowałem, to jest ciekawe, ale w tych przygodówkach tak to wygląda. Czekaj, a przejdźmy sobie jeszcze gdzieś dalej. Nie wiem, czy jest tu coś jeszcze do zbadania, czy nie. Ale w każdym razie... Aha, bo przeszliśmy sobie tutaj. No nie wiem, czy jest jeszcze coś. Dobra. Nie, cofamy się. To nie jest gra z treści tych, że trzeba znajdźki zbierać. Młot to jest ten. Dobra, to jemu mam dać ziomka.
A, tu jesteś! Martwiłem się o ciebie. Niech cię uścisnę.
Dwóch kumpli, którzy w końcu się odnajdują. Jakie to wzruszające! Przepraszam, przepraszam.
I sobie popłynął. I teraz my możemy chyba się ruszyć do tej maski, tak?
Maska!
Oczywiście, że możemy.
Ach, nie umiem czytać po ludzku.
No to musimy znaleźć rybę, która umie.
Dory, nie!
Hej, to moje! Oddawaj! Au!
Przepraszam, wszystko w porządku?
Ech, ale mi przywaliłeś. Leci mi krew?
O, o, ale pycha!
Interwencja!
Żarełko!
Au!
Ja pamiętam jeszcze ten film trochę i to się przydaje. Dobra, musimy gdzieś wypłynąć. Nie wiem jeszcze gdzie. Nie wiem, niebieskim, fioletowym już pływaliśmy.
Ża-
I do zielonego, bo żółtym wtedy płynęliśmy chyba. Okej, udało się chyba. Tak mi się wydaje. Uciec? <clears throat> Slot na torpedy to jest.
Znowu nie ma wyjścia.
Z torpedą! On jest jak, jak taki narkoman, Boże.
Przepraszam was! Za niego! On jest w porządku! Muszę odzyskać maskę!
Tak, jest super w porządku.
Nie, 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 nie! Łap szybko maskę!
Oho, no to łyknął torpedę. Dziwnie to brzmi.
O kurczę, żarło!
Ups!
Pięknie.
Ma to swoją jakąś komedyjność, prawda? Tak trochę.
Nie, nie, nie! Maska zsunęła się z krawędzi!
Ciągnie się i ciągnie, co? Echo! Echo!
Tak tu głęboko i ciemno.
Ta, głęboko tu. I ciemno.
Właśnie to powiedział. Możemy tu jeszcze jakieś interakcje? Możemy. W każdym, w każdym z tych teł... Teł! No, to jest liczba mnoga od tła. W każdym z tych teł można tutaj jakąś interakcję nawiązać. Super to jest. Nadal mi się to podoba, jestem pod wrażeniem. No dobra, jedziemy na dół. Za maską!
Kto wyłączył światła?
Jak mamy odnaleźć maskę, skoro nic nie widzimy?
O, tutaj jest!
Co? Chyba żartujesz.
Nie, naprawdę tu jest. Tylko że nie mogę przeczytać napisu. Strasznie tu ciemno.
Potrzebne ci światło. Dobrze. Zaczekaj tutaj.
Więcej światła!
My musimy po prostu wabić. Wabić tą rybę w pobliże Dory, żeby mogła czytać napis.
Doskonale! Oby tak dalej!
Tak w ogóle ta ryba to by mogło, mogła mnie zeżreć, prawda?
Hej! Nie widzisz, że próbuję czytać? Da się załatwić odrobinę światła?
Tylko muszę uważać, żeby mnie nie zeżarła. A jeszcze chyba jedna linijka mi została do odczytania. CZYTAJ!
O, na górze to jest P. Sherman.
P. Sherman, to mi nic nie mówi!
Dobra, druga linijka. Dwa, cztery, nie, cztery, dwa, łala.
Nie jest, nie, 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 nie.
Więcej światła!
O, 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 a, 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 a.
Łala, łala. Ej. Dalej jest cztery, dwa, łala, way!
To już coś! Kończ szybciej! Szybciej! Nie baw się!
Syd, sydr, syd, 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 Sydney, Sydney, to jest Sydney!
Ja cię nie straszę, nie naciskam, a właściwie straszę cię i naciskam! CZYTAJ szybciej! O, ty!
Rybcia dostała chyba w...
Umarłem, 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 już umarłem, już umarłem.
Ryba w goglach.
Uuu, nic z tego, nic z tego! O nie, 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 nie! Nic żarcia wielkiego! A nie, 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 nie!
O nie, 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 kto sąsiada zjada, tak, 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 to sam zginie też.
Dory! Dory!
Hmm?
Co tam było? Co tam było na tej masce?
P. Sherman cztery dwa Wallaby Sydney. O, zapamiętałam! Wszystko zawsze zapominam, a teraz zapamiętałam! P. Sherman cztery dwa...
Zaraz, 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 gdzie to jest? Gdzie to jest?
Bo ja wiem, ale co? <laughs> Ja pamiętam! P. Sherman cztery dwa Wallaby Sydney. A, jeszcze raz pamiętam!
Okej, mamy na masce napis. <clears throat> Albo raczej napis z maski.
Teraz wiemy, dokąd płynąć.
No, teraz wiemy, że nie ma po co tam wracać.
Nie! Wiemy, gdzie powinniśmy szukać Nemo.
Zgadza się. P. Sherman, czterdziesta druga Wallaby Way, Sydney. Znowu pamiętam!
Musimy płynąć do tamtych rybek na horyzoncie, do tych. Ale w tym miejscu myślę zakończymy ten odcinek. Akurat jest dwadzieścia sześć minut, coś takiego. Mniej więcej ze dwadzieścia pięć minut pewnie wyjdzie. Mam nadzieję, że wam się podobało takie odświeżenie dzieciństwa trochę. Mi się strasznie to podoba, ja strasznie jestem zajarany tą grą, więc na pewno dokończymy. Ona nie jest długa, więc to wyjdzie z kilka odcineczków. A to jest przyjemne pograć w to, mam nadzieję, że równie przyjemnie wam się to ogląda. Było trochę gadaniny w tym odcinku, I nie wiem, czy to jest dobrze, czy źle. Tutaj jest mniej mojego gadania, bo ta gra sama się uzewnętrznia i sama, powiedzmy, prowadzi nas przez swoją rozgrywkę. Zobaczymy, jak wam się to spodoba. Piszcie w komentarzach, jak wy to widzicie. Możecie wspominać, yy, może co wam się kojarzy z tą grą. Jak najbardziej piszcie komentarze, ja chętnie podpowiadam, chętnie z wami też podyskutuję. Także zapraszam. A na ten moment to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.